Just tell me everything.
Witajcie, z tej strony swajner, ProcesyEXE i gra Portal, odcinek prawdopodobnie szósty. Czy tak na pewno jest, tego nie pamiętam. Jesteśmy w tym bardzo ładnym pokoiku, w którym skończyliśmy ostatni odcinek. Czas go opuścić, oczywiście weźmiemy ze sobą fasolkę. Jak wiadomo, fasolka jest najważniejsza. Nic innego oprócz fasolki nie jest ważne i istotne, bo kiedy mamy fasolkę, to nic więcej nie jest potrzebne. Okej. Zginęliśmy. Przez fasolkę. Szybka akcja, nie ma co. Nie mają ze mną szans, najmniejszych szans. Jak widzicie, te oto wspaniałe rzeczy, yy, działka, turety. Tak, turety nie miały ze mną najmniejszych szans. Ja biorę sobie moją fasolkę. Yy, muszę iść tu. Gdzie jest fasolka? Okej, fasolka.
You're not a good person. You know that, right? Good people don't end up here.
Radio! Okej, radia nie bierzemy, mamy swoją fasolkę przecież. Coś jest ważniejszego, aniżeli radio, jeśli mamy fasolię. Czemu mówię tak dziwnie? Nie wiem. Okej. Jesteśmy tutaj. Zmierzamy w tym kierunku, okej. Fasolka najważniejsza. Bez niej się nie ruszam. Czy to jest odpowiednie miejsce na fasolkę? Tego nie wiem. Przybyliśmy skąd? Przybyliśmy z tej małej dziurki tutaj, okej, czyli musimy wejść w tą dziurkę. Chyba. Nie mam pojęcia. Wejdziemy i tak, i tak. Co nam może zaszkodzić przecież? Nic takiego. Atak fasolką!
Po cichutku. Nic nie jest ważne, skoro mamy fasolkę. Okej, fasolkę odłożymy. O, wejdziemy tutaj. Kolejne pomieszczenie pokazujące nam wspaniałą fabułę portala. Jak już mówiłem, historia jest wyśmienita. Pokazująca presję otoczenia. Ciasto jest kłamstwem, odliczanie dni, plakaty, rysunki, prawdopodobnie wyszarpane czymkolwiek. Okej. Ściana mówi nam, tak, ściany nie tylko mają uszy, ale ściany mają też usta, a tym bardziej obrazki. Ściana mówi, mamy iść do góry. Już wszystko rozumiem. Musimy się rozpędzić w takim razie. Z tego co widzę. Okej, a więc rozpęd. Okej, nie wiem, gdzie jest moja fasolka. Chyba zgubiliśmy fasolkę. A nie, jest tutaj, okej. Okej, musimy to powtórzyć. Z fasolką. Okej. Póki mamy fasolkę, nic nam nie przeszkodzi.
This is your fault. It didn't have to be like this. I'm not kidding now. Turn back or I will kill you.
Au. Au.
I'm going to kill you. And all the cake is gone. You don't even care, do you? This is your last chance.
Nie. Fasolka. Drzwi. A. Krzesła. Zapomniałem, że to niszczy wszystko. No cóż, musimy się rozstać z naszą wspaniałą przyjaciółką fasolką. <sighs> Smutno mi z tego powodu. Ale cóż, mówi się trudno i żyje się dalej. Hello! Hej! Okej, to nie było przemyślane. Hello! Wow, interesujące.
Hej! Hej! Widać, nie rozwaliło tej szyby tak jak chciałem. Okej, zrobimy to tak, żebyśmy mieli czas na ucieczkę. Musimy pamiętać o, na, o tych osobach, które nas opuściły, a raczej my opuściliśmy je. To wydaje się w miarę logiczne. Hello! Hello! Prawie o to chodziło. Okej. Teraz czeka nas kolejna niesamowita podróż. Co nam daje ta kostka? Okej. Kolejne pomieszczenie. Ja już nie wiem, o co chodzi. To po co niszczyliśmy tamto pomieszczenie, skoro... Nie rozumiem. Okej, to chyba nic nie daje tutaj. Zniszczmy więcej, bo jak wiadomo, kiedy niszczymy coraz więcej rzeczy po kolei, jest lepiej. Tyle, jeśli chodzi o naszego przyjaciela Rak- Rakietę, który te testował na nas możliwości. Okidoki. Idziemy dalej przed siebie. Przepraszam za te lekkie kaszlnięcie. Oj, długie wczytywanie.
Okidoki. Hello. Hello. W ogóle przyjrzyjmy się naszej postaci. To jest Chell. Cześć, Chell. Możemy się gonić, tak? To jest gra dla ludzi, którzy są forever alone. Nawet gorzej.
Activated. Who are you?
Au!
I don't blame you. Target lost. Please put malfunctioning. Critical error. Help. I don't blame you. Put me down.
Okej, okej. Niezbyt wiele się teraz odzywam, ale próbuję skupić swoją uwagę na tych jakże ulubionych przez wszystkich działeczkach.
Please put me down. Target lost. Hey.
Czyżby jeszcze jedno zostało? Hello! Hello! To chyba byłoby tyle, jeśli chodzi o te... A nie, to nie koniec.
Who are you? Are you still there?
Oczywiście, że to nie koniec. O, niezbyt nam się to udało. Ale nie przejmujmy się. Bo jak wiadomo, nie ma takiej rzeczy, której nie można byłoby zaradzić. Kontynuujmy tą wspaniałą podróż. O! Mad skills.
Hibernating.
Haha.
Is anyone there? Hey,
Okidoki. Okidoki. Z tego co widzę, to musimy wykonać jakże wspaniały skok. Może trochę lepiej to obliczyć. Okej. Powinno być gites, majonez i wszystko inne razem wzięte. My musimy tylko wykonać skok. Chyba że zmaścimy to aż tak bardzo. <laughs> Tak jak to właśnie zrobiliśmy. Nie martwcie się, kiedy skaczemy, jest o wiele lepiej. Okidoki. I przed siebie. Bo jak wiadomo, chodzenie przed siebie daje wiele możliwości nowych, można się rozbudować i w ogóle. Ale tego dowiecie się w następnym odcinku. Ja w tym momencie kończę. To był swajner, ProcesyEXE, gra Portal. Baju, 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 baju.